A z czego wynika nasz dyskomfort, nasz brak satysfakcji, ten właśnie niedoskonały stan mentalny, którego chcemy się pozbyć? Może powiesz, że wszystko zależy od konkretnego przypadku. W jednym przypadku jest jedna przyczyna, w innym może być całkowicie inna. A jeśli istnieje pewna praprzyczyna, taka przyczyna bardzo fundamentalna, taki błąd, który popełniamy cały czas i ten błąd ma wpływ na wszystkie obszary naszego życia i powoduje nasze trudności. Przyznaj, że to byłoby coś, gdybyśmy mogli nasze problemy zaadresować u samego źródła i usunąć, zneutralizować przyczynę, taką źródłową przyczynę naszych wszystkich albo chociażby znaczącej większości problemów. To właśnie odkrycie w ramach wschodnich tradycji kontemplacyjnych było dla mnie przełomowe i napełniło mnie entuzjazmem, zapałem, by praktykować uważność. A jaka jest przyczyna, praprzyczyna wszystkich naszych problemów według wschodnich źródeł? Posłużmy się analogią ręki. Wyobraź sobie, że poszczególne osoby, ludzie to są palce jednej dłoni i to palce, które nie mają świadomości, że tworzą jedną dłoń, że są połączone tutaj w nadgarstku i że już w tym miejscu tak naprawdę są nierozdzielne. Popatrzmy teraz na te palce od lewej do prawej. Palec pierwszy po lewej, czyli mały, pokazany tutaj jako chłopiec, nie wie, że istnieje połączenie z wszystkimi innymi palcami, zauważa nagle palec trzeci, tę dziewczynę i czuje taką chęć bycia blisko niej. Czuje tę chęć, ale nie wie, że tak naprawdę nie może być bliżej niej, ponieważ jest z nią całkowicie już połączony. W jego umyśle pojawia się pragnienie i to pragnienie jeszcze bardziej wzmacnia tą jego niewiedzę o połączeniu. Przez to, że bardzo pragnie tej osoby z trzeciego palca, tej dziewczyny z trzeciego palca, to narasta w nim to poczucie podzielenia. Ale na drodze staje mu drugi palec, ten tutaj pokazany z rudymi włosami, i natychmiast pragnienie, któremu postawiło się pewną barierę, przekształca się w gniew, nienawiść, niechęć. Możemy sobie wyobrazić, że ten pierwszy palec chce zrobić krzywdę temu drugiemu, rani go, czy wręcz go ucina. Oczywiście cierpi przy tym, ponieważ jest częścią jednej dłoni, ale nie zdaje sobie z tego sprawy i nie łączy tego faktu cierpienia z tym, że właśnie on, robiąc krzywdę komuś, dokonał cierpienia, zadał cierpienie samemu sobie. Czwarty palec wskazujący, możemy sobie wyobrazić, że to jest taki obserwator, który patrzy na nich nieco z boku i czuje swoją wyższość, czuje dumę, a jacy oni tutaj są głupiutcy, prześcigują się, a tak naprawdę ja jestem tutaj nieco z boku, wszystko widzę, jestem taki mądry. Tu mamy przykład dumy. Te pierwsze cztery palce obrazują nam podstawowe źródło naszych problemów. Mieliśmy pragnienie, mieliśmy gniew, mieliśmy również zazdrość, mieliśmy w końcu dumę. Jeśli chcesz nauczyć się medytacji lub utrwalić swoją praktykę, zapraszam do Detoksu Umysłu. To wiedza, wspólne praktyki, wymiana doświadczeń i wiele, wiele więcej. Zapraszam, link w opisie.